Był 30 grudnia 1990 roku, gdy na Santiago Bernabeu w Madrycie słychać było gwizdy kibiców Realu, a ich idole schodzili z boiska kompletnie skompromitowani. W tym momencie jeden człowiek stawał się nieśmiertelny. Polak o nazwisku Jan Urban właśnie strzelił hat-tricka na najsłynniejszym stadionie świata, prowadząc skromną Osasunę do zwycięstwa 4-0 nad Królewskimi. To był moment, który na zawsze wpisał jego nazwisko w historię hiszpańskiego futbolu. Nieważne, że od tej chwili minęło ponad 30 lat. Wszyscy pamiętają, że to Jan Urban potrafił upokorzyć wielki Real Madryt na długo przed tym, zanim w La Lidze rozgościł się Robert Lewandowski. W tym odcinku opowiem wam historię byłego piłkarza m.in. Górnika Zabrze i Osasuny. Zawodnika, który w szarych czasach polskiej piłki potrafił grać na najwyższym europejskim poziomie, a potem automatycznie przeszedł do świata trenerów i dziś szykuje się do roli selekcjonera reprezentacji Polski. W tym filmie będę chciał nakreślić szerszy obraz tej postaci, przypomnieć wiele zapomnianych historii sprzed lat i pokazać wam kilka archiwalnych perełek. Cały czas zachęcam też do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. A teraz już historia Jana Urbana.